Just tell me everything.
Witajcie, z tej strony swajner ProcesyEXE, moim gościem znowu po raz kolejny, właściwie już nie gościem, tylko stałym elementem tego programu, bardzo nieułomnym, niezłomnym jest...
Johnny!
Halo.
Johnny, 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 Johnny.
I to jest kooperacja z gry Portal dwa, kolejny odcinek. Kogo obchodzi, który? Ważne, że kolejny. No to...
Dziewiąty. Ja umiem liczyć.
Który? Skąd wiesz?
Dziewiąty. No <laughs> policzyłem.
Jaką masz? Udowodnij.
To sobie policzysz na tubie.
Okej, jedziemy z tym koksem. Co my tu mamy? Okej. Okay.
A, sorry. Sorry! To było z rozpędu.
Ty dajesz tu. I czekaj na razie. I chodź, idziemy. Gdzie ty jesteś? Lecisz.
O fuck. Tu jest dużo, <laughs> dużo wieżyczek.
Chodź z tobą, bo mi się nudzi.
Shit!
O, no.
Uh, what have I done?
Ja wiem, co robię, Johnny, nie bój się.
A ja nie wiem, co robię. Gdzie jest portal? Nie! A, dobrze. <laughs> Je, pro.
Dobrze jest, Johnny. Wow. Mam nadzieję, że to nie skończy odcinka. Nie, bo witam się z GLaDOS. Nie, nie, nie. Okej. Ja zajmuję się tym.
O nie. Już przypominam sobie powoli.
A ty robisz swoje rzeczy. To jest ta fajna sekcja, która nas spędziła z oczu piekielne momenty z życia.
Dobrze, że przerwaliśmy. Wcześniejsze. E, leć pierwszy i stawiaj te kreski.
Wiesz co robić? Gdzie jest kreska już jedna? Hej!
Czyli jas... Jasny niebieski muszę przestawić.
Hej! Z tyłu, za tobą, Johnny.
Czyli ja teraz muszę drugi.
Okej. Musimy kontynuować.
Wbijaj.
Patrz. Panie przodem, Johnny.
Ej, tu miejsce stawiać te kreski, what the fuck. Ale tu jest chyba bezpiecznie.
Nie bój się.
Nie, tu jest bezpiecznie.
Johnny, ty się boisz się, Johnny, o życie, a to...
Boję się.
A, a nie masz się o co bać w ogóle, Johnny.
Teraz gdzieś tu.
Tu?
Co, po... No innej drogi nie widzę.
Jeszcze chyba tam gdzieś było z drugiej strony.
Nie narzekaj. Co ty pokazujesz? Ładno, tak?
Nie wiem.
Nie lękaj się, Johnny.
Tu idź w bok.
Idę. Jop, stop, stop, bye. Podejrzany. What the fuck?
Ups.
Co zrobiłeś?
Ej, to nie tutaj były śpiewające wieżyczki gdzieś?
One były w singlu, Johnny.
A multi nie było?
Nie. Johnny, tu musisz wziąć portal. Znaczy, yy, tą smugę.
Właśnie nie pamiętam z której strony. A, stoi.
Tu.
Ty pamiętasz, pod którym masz tę tarczę jeszcze?
Nie mam, bo mi zresetowało przecież.
No tak. To chyba musisz wziąć tutaj, stąd.
Wziąłem.
To tutaj musisz postawić.
Pierwszy Johnny.
Nie.
I Johnny. Ja ci to wyłączę zaraz.
Ty, o, gdzie mam postawić?
Tam na dole. Tu.
Ups.
Johnny, jesteś genialny.
Did you think the electrical switch was down there?
To było naprawdę genialne, Johnny.
Wiem.
Przyznam się. Nie spodziewałem się tego z twojej strony, że pomylisz portale. Po takiej długiej grze. Ile my już gramy? Postawisz nam portal w końcu?
Nie postawiłem?
Chodź, a nie narzekaj. Lecimy sobie tym portalem, ładnie jest. Patrz, jakie domki tam fajne są, widzisz?
Wieżyczki ładnie jadą. Tak.
Widzisz, jakie domki?
Może tam wlecimy. Tam się chyba nie da.
Ale no się tam polecimy, Johnny. Tylko musisz dać ten portal na dole dobry. P G.
Wieżyczki, wieżyczki, wieżyczki. Tu.
No ale nie mam tu gdzie postawić.
Nie?
No nie ma.
Chyba miałeś się.
You may want to try and avoid those turrets.
Nie widziałem.
Jeszcze raz.
Byłem zakrwawiony cały. Johnny. Mam prawo do pomyłki.
Ty, no tak. Idź przodem.
Za Grunwald. Row, row, row your boat gently down the stream.
Wypatruj miejsca, gdzie postawić ten. Chyba że już wiesz.
Life is but a dream. Co mówisz, Johnny?
Już wiesz, gdzie postawić, czy nie wiesz?
Ja?
No ty.
Tu.
Gdzieś. Chyba. Co zrobiłeś?
Czekaj jeszcze. Nie, nie, no, zabijam wieżyczki, nie widzisz?
A!
Czekaj, czekaj jeszcze. Niech ta przeleci.
One będą lecieć bez końca.
No tak, ale nie, nie dolecą do nas. Okej. Na dół, Johnny. Yeah. Co ty, co, co, co ty myślisz?
Trochę chyba za blisko dałeś. Czy dobrze?
Co?
Otwórz, otwórz, otwórz!
Nie wyłączaj jeszcze, Johnny. Okej. Okay. A! No żyję, Johnny.
Żyjesz? Żyjesz.
Żyję, żyję. Jestem pro koksem, który zawsze żyje, kiedy nie żyje, a jak żyje, to nie żyje, kiedy żyje.
C D ROMa szukaj.
Yy. Roma czy C D Roma?
To jest Laser Disc.
Znalazłem Johnny.
O, zapodawaj.
Piu, piu, piu. D V D.
You did it. You powered on the system. I'm fully connected. I can see everything. See, nothing bad happened. Excellent.
Ups.
I knew it.
Nothing but happened.
Wiedziałem, że tak będzie. No, to było to.
Hmm.
Tylko że jeszcze dużo czasu mamy, to rozpoczniemy kolejny ten.
Hmm. To nie tak.
To nas zajęło jakieś ponad, ponad pięć minut nam to zajęło. Bo niecałe pięć minut. pięć minut około.
Obroniłeś.
Ech. Jedziemy z tego koksem.
For your testing convenience, all chests are available and all safety precautions within testing chambers have been deactivated.
O, coś się otworzyło.
Idziemy do piątki.
Where that might be.
Der, czy to jest ostatnio?
Nie, jeszcze jest później tu w tym.
To jest Johnny Komora. Yy, yy, to to na początku, to jest to, co na początku jest.
Co? Nie.
Tak, to jest to.
Czekaj, ja chcę sprawdzić.
Nie mówię tam specjalnie, bo ty sprawdzasz, Johnny.
Chodź.
My to nagrywamy przecież.
To nic.
To nie, nie sprawdzamy tego teraz. Chodź tu, Johnny, kooperacja jest. To nie jest ważne, jedziemy po kolei.
O.
Nie ma numeryka, czyli nie jest kooperacją w ogóle.
O.
Zresztą, zresztą kooperacja ma zakończenie, to się dowiemy, czy piątka jest ostatnia, czy nie.
O. No rób tam gdzieś portale, żeby skoczyć tu, polecieć tam, tam i tam.
Row, row, your about and then down the stream. Maryla, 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 Maryla.
Zaufałem ci i przeżyłem. Coś niespotykanego.
Mysterious, Johnny.
No wbijaj.
Looks different, don't you think?
O.
Inaczej, nie? Ale jesteś w złym miejscu, Johnny.
Oglądam sobie, czy twoja strona nie jest lepsza.
Moja strona zawsze jest lepsza, Johnny. Ja mam lepszy profil niż ty.
Fuck.
O Jezu. Spodziewałem się tego, nie?
Nie.
Tego to idziemy sobie drogą powoli. Powoli. Zauważyłeś, że na, na tym loadingu portal guny nie są pomalowane kolorami, kiedy w naszym widoku są pomalowane?
Hmm.
Patrz teraz. Widzisz?
This final course is training to reach the human vault,
No widzę.
Widzisz, widzisz?
Co to za jakieś
so this actually has a purpose.
Ciecze, Johnny, ciecze przyszły.
Those other courses were fun, but let's be
archaiczne rzeczy?
Będą ciecze, Johnny.
honest.
Ciecze, ciecze.
I need human test subjects for it to be science.
Cie, co ci ciecze?
Cieknie mi z tego. Row, row, yo, yo, boat gently down the stream. Mere, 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 life is but a dream.
To ja cię wywinduję.
Patrz, ciecz, widzisz? No skacz tam.
Wbijaj na windę.
Nie da się tam wbić, Johnny.
Aha.
Muszę tam, musisz tam skoczyć, Johnny.
Musisz mi zjechać windę. Za co mnie oplułeś?
Skacz, a nie.
O.
Tam jest ciekawego. Masz, masz widok z moich oczu?
Nie. Widzisz, widzisz, widzisz?
To musisz teraz, Johnny, tymi zjechać windę. Ale Johnny, winda. Winda. Winda.
Człowiek kontempluje.
Ten sam guzik, Johnny, ten sam guzik, Johnny.
Ty mogłeś mi też zjechać. Ja to mógłbym skoczyć.
Zjechałem ci wcześniej, what the fuck. Fuck yeah. Widzę pokój fajny, widzisz go?
Widzę i co?
Ja chcę tam wejść, nie? Jest tam wejście jakieś?
To wejdź. Mm, nie.
Wow. E, Johnny.
No, musisz mnie przed ten.
E, chodź.
Tu.
Nie, tu.
Congratulations on completing the test. You two really are the best cooperative testing team I could ever ask for.
Fajnie, nie? Gdzie ty jesteś?
Oglądałem pokój.
Nie ma tam nic, nie da się tam wejść chyba.
Wiem, ale oglądałem z bliska.
Przepraszam.
Wiesz, że pod kółkiem myszki masz zoom.
<gasps> Nie wiedziałem.
Tyle, tyle lat.
Tyle lat yy, w, w nieszczęściu. Moje życie się nagle zmieniło, Johnny.
Wiem.
Ten odcinek jest sponsorowany przez kółko od myszki.
<laughs> Może od myszki od kółka. What?
Jeśli twoja myszka ma kółko. Przypomniało
E...
Are you curious about the humans?
mi się, kiedy były myszki na kulki.
It seems some of the last non-testing humans alive tried to
Były dobre myszki, nie, Johnny?
Tak.
Nie było laserów.
secretly imprison other humans and hide their tracks.
Zwłaszcza jak ten się nawinął pukiel włosów.
I think they wanted to punish them by not allowing me to include them in testing. That's why humans couldn't complete these courses. They treat their friends as enemies.
Geronimo!
Nie trafiłem prawie. A, ty trzeba obsrywać to wszystko.
Co ty gadasz, Johnny?
Znaczy, jedna osoba musi obsrywać, a druga być obsrywana.
Ale po co?
Żeby było śmieszniej.
Trzeba coś więcej zrobić, Johnny. To nie tylko to. To nie może być tylko to.
Ja muszę to wypluć stąd.
Aha.
Eee, tylko nie pamiętam jak.
Ale John...
Aha, trzeba było nas.
Lasaj, Johnny.
Tylko że w drugą stronę jakoś.
Nie przemyślałeś jednej rzeczy, Johnny. Johnny, stój!
Co?
Coś się da zrobić. Tu trzeba zrobić...
No ja, ja mogę tylko tam dać, nie? Czyli ty musisz przechwycić ten mój strumień.
Nie, tu trzeba oblać. Tu trzeba tym oblać, widzisz?
No tak.
Ja tu muszę skoczyć, odbić się i dać sobie tutaj strumień na dół, a potem dać sobie strumień tutaj. Ale ty musisz oblać tutaj wcześniej. Tutaj musisz, tu musi być oblane, rozumiesz? Tu musi być płyn, a ja wtedy dam tutaj, a potem podmienię tutaj, rozumiesz?
Ale ja nie mogę portalu postawić. Ej, właśnie, bo tu masz ten.
To właśnie to jest.
Spróbuj, da się zrobić, że tutaj weszło ten promień jakoś? Znaczy tutaj gdzieś ze środka?
Da się, da się na pewno płyn tymi, tymi robić, nie?
Czy ja muszę go obejrzeć?
Da się na pewno płyn przynosić tymi, tymi, tymi. To droga, to się potem zajmujemy tą drogą. Ten jedna, jedna osoba, jedna osoba skacze, druga drogę robi, nie?
Ja wiem, wiem. Ogólnie ja muszę strzelić tutaj, ale to z drugiej strony jak będę. I ty musisz przechwycić mój płyn jakoś.
No. Dokładnie tak. Tylko że mi zniszczyłeś portal.
Ale ja muszę być tam na górze.
Patrz, jak chwyciłem płyn, widzisz to?
A no tak, dokładnie.
Już cały poszedł?
Tak.
Okej. Patrz, jak ładnie zrobiłem.
No nice. I jeszcze to tamto trzeba też.
Jestem dobry, nie? Nie, nie trzeba, Johnny. Nie czaisz.
To do końca.
To nie jest od tego, Johnny. To nie czaisz, Johnny.
Tak.
Nie czaisz, Johnny.
Bo trzeba się odbić od pierwszego, od drugiego i doskoczyć tam.
Ty mi przynieś ten, ten płyn cholerny.
Hmm.
A nie.
Obsrywaj, zobaczymy, co ci z tego wyjdzie.
No, co? Tylko on skakać ryskuje, tak? Tylko że bez ciebie nie skaczę, bo muszę mieć tam podjazd zrobiony.
Skacz. Jak Adam Żuchwa. Ej!
Now you're just wasting my time.
Jesteś idiotą.
Ale przecież to naprawiłem.
Dosłownie. Wyszłeś z tego cholerstwa, Johnny.
Dobra, stwo.
Specjalnie to zrobiłeś. Specjalnie to zrobiłeś, ja wiedziałem, że tak będzie.
Ale zszedłem i wszedłem i cię zniszczyło i tak.
No to dziękuję ci za to.
Skakuj, nie gadaj.
Ja zahaczyłem o ścianę. Znowu trzeba pod kątem nie skakać.
This close, and that's what you do?
Zamknij się.
No właśnie.
Znowu trzeba pod kątem nie skakać. Ty w ogóle byś, Johnny, nie potrafił na tym skakać, jak cię znam.
Przecież ja będę musiał zaraz przeskoczyć.
Nic nie musisz. W ogóle F G.
A może nie.
Muszę wrócić i tak z powrotem.
Nie wziąłeś sobie portalu.
Jop.
Stawaj teraz ty.
F G!
Stawaj tu.
Cio. Nie, ja, ja robię
You're making
Tak.
swoje, cio.
this harder than it
Tak.
Nie, ja robię swoje, nie będę
needs to be.
Daj.
stał.
Daj.
Nie będę to skakał. Nie.
Zobaczę, czy doskoczę chociaż.
Nie, nie. Nie staję na tym. Stawaj na tym, bo inaczej się nie bawimy.
Nope.
Chodź, a nie narzekaj. No chodź.
Gdzie mam iść?
Tutaj.
O.
Chodź.
Nie usuwaj.
Jestem złym człowiekiem.
<laughs> Swajner powiedział dowcip.
Kogo ty nie masz, John?
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box.
Jestem bardzo dobrym człowiekiem.
The number one request? Less deadly tests. That's ridiculous. How do they know for sure the tests are deadly if they could still write the suggestion?
No właśnie.
To o dziwo bardzo mądre spostrzeżenie jest.
Nie, antywirus. Nie wiem, co dałem zezwól, ale coś dałem.
Co zrobiłeś?
Antywirus mi wyskoczył. I było albo zablokuj, albo zezwól. Kliknąłem zezwól. Nie wiem, co to było, ale... Czuję się zhakowany.
To get to the vault, you are going to need to use all the tricks you have learned. To help, I have made these tests extremely difficult.
Okej, kończymy ten.
O.
I would say
No
O fuck.
extremely deadly, but we
patrz, chodź. No chodź, Johnny, chodź.
Tak, tak.
all know, for you and your amazing ability to be reassembled, nothing is deadly.
Kończę mówić tylko. Hej, Johnny. Wiesz na co pora?
No, nie wiem.
Pora na potwora!
Aha.
Nie? Nie? Nie?
Nie?
Okej, to był fajny proces X, gościł ze mną Johnny. Mi gościł.
Ja gościłem Swajnera.
Chciałeś, nieważne. I kończymy kolejny odcinek. Do zobaczenia w następnym.
Bye.